Witōm was piyknie, nazywōm sie Amelia Szuścik i jeżech z Zebrzydowic. Ôpowiym wōm wiersz autorstwa mojij mamy, Eweliny Szuścik, pod tytułem Petryolka. Siedzi starka w starej chałpie, w małym ôkiyneczku. Petryolka jasno świeci, kocur spi w zapiecku. Za ôkiynkiym idzie jesiyń, posympno i szaro. Liściym ścieli wiater cestę, stareczka sie staro. Czy Pōnbōczek do mi przeżyć zimę jednōm jeszcze? Czy kie zemrym, gdo kocura schowie mi przed deszczym? Gdo przidzie na pogrzyb? Isto ci, co znajōm, możne dziecka abo wnuki. Ni, czasu ni majōm. Siedzi starka w starej chałpie, na stołku bujanym. Cicho rzyko: W imię Ojca, Syna, Ducha. Amen. Dziynkujã ci, Boże, za to, coch przeżyła, żech w życiu żodnymu krziwdy niy zrobiła. Za chłopa mojigo, co już je u ciebie, niych miejsce mi zrobi przi ôkiynku w niebie. Dziynkujã za dziecka i wnuki kochane, miej ich w swej ôpiece. Przenajświyntszy. Amen. Śnieg zafujoł starōm chałpę, małe ôkiyneczka. Zgasła Petryolka, razym z niōm stareczka. I już sie niy staro, czy przeżyje zimę, kaj kocur sie schowie w jesiennōm zadymę. Gdo przidzie na pogrzyb? Były dziecka, wnuki, zaskoczōne przepierōńsko, że czasu niy kupi. Dziękuję.